Cześć, tu Ula. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać organizer, który zrobiłam w prezencie dla mężczyzny. Jak go zamawiałam na stronce Craftuli, to wyobrażałam sobie, że użyję różnych mix media, że będą tam śrubki, tekturki, trybików i w ogóle wszystko, co nam się standardowo kojarzy z pracami dla mężczyzn. No niestety, albo stety, <laughs> życzenie obdarowanego było inne. Chciał mieć ten organizer ozdobiony w stylu Art Deco. No i cóż, króluje nam tu z kolorów czerń i złoto. Ścianki wewnętrzne mamy ozdobione różnymi ornamentami albo wzorami geometrycznymi, nałożone wszystko przez maskę. Natomiast ścianki zewnętrzne ozdobiłam tekturką. Ona się nazywa koniczyna marokańska. Jest pozłocona, mamy taki efekt trzy D dzięki temu. No a kropkę nad i robią dwa szklane paciorki czarne. Ten jest tylko na ozdobę, tu nam się nic nie otwiera. Natomiast ten służy właśnie do otwierania tej małej szufladki, która jest w tym organizerze. Jeśli jesteście ciekawi, czym ozdobiłam i jak zrobiłam taki organizer, no to zapraszam do oglądania dalszej części tego filmu. Tam wszystko zobaczycie. Przygotowałam sobie oczywiście um, organizer sto dziewięćdziesiąt pięć. Ja go już wcześniej rozpakowałam i oznaczyłam sobie, co jest na zewnątrz, żeby nie było tej <clears throat> powtórki z rozrywki z mojej szkatułki, którą Wam tutaj podlinkuję. Więc, więc to. Będę go gessować. Najpierw gruntować takim białym gessem. Następnie chciałabym nałożyć na niego złotą farbkę. Jeśli, w sensie nie ma tego w sklepie Gosi, ale Wam podlinkuję alternatywy do tego. Jeszcze sobie jako opcję złote płatki tutaj przygotowałam, bo nie wiem, czy ta złota farbka da mi taki efekt, jaki będę chciała, więc to jest mój backup, te złote płatki. I będę nakładać potem czarne gesso przez maski.
Maski sobie przygotowałam w różne wzory. Takie, takie, takie. I w sumie miałam jeszcze taką czwartą maskę, natomiast przez nią się trochę, w sensie ona jest taka bardzo gibka i, i bardzo ciężko uzyskać przez nią tylko taki wzór, tylko po tych liniach. I już prawie kupiłam nową maskę odwrotną, ale zobaczyłam w, w sklepiku Gosi, oczywiście w Craftuli też jest dostępna, tekturka. Właśnie taka marokańska, marokański wzór. Niestety jeszcze do mnie nie dotarła w momencie, gdy to kręcę. Mam nadzieję, że na dniach dotrze. Natomiast ja już dzisiaj zaczynam swoją zabawę z tym organizerem. No i po prostu jak tekturka do mnie dotrze, no to, no to Wam ją pokażę w momencie kręcenia. Dobra, no to, no to tyle. No to ja się zabieram do pracy. Zaczęłam tak jak ostatnio, rozpakowałam organizer z pudełka, porozkładałam go sobie na biurku, tak żeby móc go wygodnie gessować. I tak jak mówiłam, zaczynam od gessa białego, uważając tylko, żeby nie zagessować tych miejsc, które służą do sklejenia, czyli tych wypustek takich i tych dziurek. Tu mam już wszystko zagessowane z jednej strony. No i na to leci złota farbka. Póki co pędzelkiem. Myślałam, że się zajadę, tak szczerze powiedziawszy, ale no, ten mniejszy kawałek jakoś, jakoś poszedł. Bardzo nierówno, ale zaraz zobaczycie, że znajdę lepsze rozwiązanie na to wszystko. No przy tym dużym kawałku to już mi się tyle tej farby wylało, że stwierdziłam, że pędzlem to nie ma co. Wzięłam mm, tą szpachelkę i też nie do końca um, wychodziło to jakoś idealnie, bo widzicie, że są takie prześwity, jest trochę jaśniej w pewnych miejscach, trochę ciemniej. No ale starałam się to jednak wyrównać. Już i tak szpachelka to był postęp w porównaniu do pędzla. Nie wiem, ile bym nad tym czasu spędziła, gdybym to pędzlem sobie malowała. Natomiast no tutaj ten nadmiar farby, który mi zostaje, z powrotem spuszczam do pudełka, znaczy do tego, no nie jest to słoiczek, bo to jest plastikowy, buteleczka, o właśnie.
O, już takie całkiem sensowne tło się zrobiło. Stwierdziłam, że mogłabym być tynkarzem. <laughs> No i właśnie, pomimo tego, że jakby nie potrzebowałam drugiej warstwy tej farby nakładać, bo ona była dość no jakby kryjąca, tak? No to stwierdziłam, że ta powierzchnia nałożona szpachelką jest tak fajna i o tyle lepsza od, od tej nałożonej pędzlem, że po prostu sobie to zrobię jeszcze raz. No i wygładzę wszystko, żeby mieć taki fajny, gładki wzór. Wszystko suszę nagrzewnicą. Pozostałe te, pozostałe te fragmenty, na nich nakładam czarne gesso. Oczywiście można było to zrobić od razu, nałożyć czarne gesso zamiast tego białego. Natomiast, no wiecie, wydawało mi się, że wszystko sobie świetnie zaplanowałam, no ale <laughs> okazało się, że nie do końca. No więc na białe poszło czarne, bo takiego tła potrzebowałam. No i tyle. To czarne gesso było w ogóle o wiele gęstsze niż to białe i bardzo trudno się je nakładało pędzlem. I tutaj też znalazłam sobie świetne rozwiązanie. Zaraz je zobaczycie przy, tych, przy tym przezroczystym gessie. I to gesso nakładam na tą złotą farbkę z tego względu, że potem będę nakładać przez maskę czarne. I obawiałam się, że przy nakładaniu maski przez czarnym gessem, no gdzieś mi się ten wzór nie odbije do końca, w sensie gdzieś mi się rozleje i tak dalej. No i teraz jakbym chciała to wyczyścić i chciałabym to zdrapywać, to zdrapywałabym to najprawdopodobniej ze złotą farbą, więc chciałam um, zabezpieczyć tą złotą farbkę przed zdrapaniem, no i dlatego użyłam gessa e, transparentnego. Tu już widzicie mm, ten <laughs> ulepszony sposób e, z kartą. Po prostu, nie wiem, słyszałam o tym sposobie tyle razy i jakoś nigdy nie, nie wypróbowałam go, a tutaj no jeju, po prostu trzy sekundy i tekturka jest cała zagessowana i to w dodatku takim fantastycznie, taką cienką warstwą tego gessa, taką w sam raz i jest równo i no po prostu cud, miód i cukierki, naprawdę. Popatrzcie, siup, siup i już, gotowe. A pędzlem no zdecydowanie za długo. Tu sobie jeszcze y, przeczyszczę, jak mi gdzieś wyszło właśnie gesso czarne z, z drugiej strony. Chusteczką nawilżającą.
Ręce całe czarne, <laughs> ale spoko, <laughs> skończone. Kolejny etap to już w zasadzie klejenie. Klejenie szuflady, ponieważ jej nie ozdabiałam, nie, nie nakładałam przez maskę nic na nią, w związku z tym tą szufladę już mogłam spokojnie sobie skleić. Klej introligatorski nakładam właśnie takim patyczkiem do szaszłyków. No i, no i sklejam kawałek po kawałku. Dzięki temu zrobi mi się trochę miejsca na stole. Jeszcze tylko przód szuflady i już wszystko będzie sklejone. Czas na maski. Mamy złote tło i teraz będziemy nakładać czarnym gessem wzór. To były takie moje <clears throat> próby akurat tej ścianki. Ją miało być najmniej widać, więc chciałam sobie na niej trochę przetestować, jak to będzie wyglądać, jak jest też, jak się nakłada maskę tą kartą, a nie tylko szpachelką. Chwila prawdy. Voila, jest świetnie. Wysuszyłam sobie i ona <clears throat> leży i czeka, aż sobie wyschnie, a tymczasem biorę drugą ściankę, to jest tylna ścianka. No i tutaj też nakładam wzór, tym razem takie duże liście.
Przyklejam bardzo dokładnie, bo wiem, że <clears throat> no, <laughs> tutaj mi się może rozlać, a więc bardzo ostrożnie nakładałam tą maskę, żeby każdy milimetr był pokryty, ale też żeby mi się ona nie podnosiła, żeby, żebym nie musiała jakoś wiele, <laughs> bardzo dużo drapać tego. Wiecie, no i jest inna sytuacja, jeżeli mamy maskę, którą chcemy, nie wiem, jakoś tam niedbale nałożyć, nie zależy nam na tym, żeby, żeby ten wzór był jakiś taki dokładny. Natomiast tutaj no, w stylu Art Deco wszystko musi być idealne. Także bardzo się starałam. <laughs> Tu mamy jeszcze tą końcóweczkę. I właśnie dlatego, dlatego nakładania masek, w sensie przez to, że musiałam nakładać tam te maski na ścianki i one musiały jednak być dobrze nałożone, no to dlatego nie złożyłam tego organizera wcześniej. A tutaj już widzicie, jak sobie wykałaczką zdrapuję jeszcze takie, gdzie to gesso było takie niby wysuszone, ale takie jeszcze nie do końca, więc ono mi bardzo ładnie zaczęło schodzić tą wykałaczką. Więc wszystkie miejsca, które gdzieś mi tam się rozlały, no to sobie tak zdrapałam. A tutaj dalszy ciąg właśnie pracy na kwadratach, czyli część maski sobie założyłam tak, żeby mi się pokrywał wzór z tym, co już mam. Natomiast no tutaj na dole wypełniam brakujące miejsce z jednej strony i potem z drugiej strony. Jest ok, tylko troszeczkę trzeba było tam um, zdrapać wykałaczką, ale to dopiero po podsuszeniu. Natomiast ten, ta maska, ten wzór jest dość wdzięczny, on się raczej nie rozlewa aż tak bardzo. Tutaj wydaje mi się, że mi się rozlało z tej strony, bo po prostu nie wyczyściłam sobie maski po tej pierwszej stronie, więc no cóż. No i tutaj Wam jeszcze pokażę, <clears throat> jak się bawiłam z, z, tym, z tą tylną częścią, że właśnie no tak na raty, dość, <laughs> dość mocno na raty.
Ale tutaj nam z prawej strony jeszcze um, musiałam uzupełnić sobie wzór i też na dole tam e, miałam na początku maskę przyczepioną, tak że właśnie tam taka rameczka taka mi została na dole. Tak naprawdę mogłabym tego nie robić, no bo umówmy się, kto będzie tam zaglądał, e, praktycznie nikt. <laughs> I mógłby, e, mogłaby taka ramka tam zostać na samym dole, no ale jak już robiłam, to już robiłam <laughs> do końca, także, także tak. No widać, no tam się troszeczkę już podniosło. Chyba, wydaje mi się, że zahaczyłam pierścionkiem, jak myłam tą maskę. I, i po prostu była taka podniesiona w tamtym miejscu niestety. No ale cóż, no teraz lewa strona, a później będzie, zdaje się, góra lewa i, i prawa. Troszkę, troszkę jest to pracochłonne i, i, i pamiętam, że po prostu jak no to robiłam, to sobie myślałam, o Boże, wiem już po co są maski formatu A cztery. <laughs> Nie trzeba się tak męczyć, tylko można wzór na raz nałożyć. Um, i, i, <laughs> a tutaj po prostu sztukowanie. O, no, także niezła, niezła z tym była zabawa. A natomiast, no co, udało mi się, o widzicie, mówiłam, że najpierw z lewej, teraz, a potem z prawej, a tu się okazuje, że najpierw z prawej, a potem z lewej. A fajnie, bo, bo już nie, nie musiałam jeszcze jakby bardziej tego sztukować, tylko sobie tak to zrobiłam jakby na raz. No i znowu karta. Ym, no cudowny wynalazek, naprawdę, nie wiem, ja, ja to przeczytałam na pewno na blogu kreatywnym u Kamili. W sumie ciekawa jestem, Uwa- u, używaliście tak karty, znaczy jakby nakładania gessa przez kartę, czy raczej, czy raczej czym? Pędzlem albo takim, jeszcze są takie jakby silikonowe pędzle, takie kuchenne chyba. To widziałam też, że dużo osób <clears throat> używa, to też może być całkiem fajne. Przynajmniej lepsze od tej szpachelki, która jest tak <laughs> z jednej strony no niby fajna, ale tutaj zabiera a, jakieś takie rzeczy, więc myślę, że taki pędzelek silikonowy, no to fajnie się będzie zaopatrzyć. E, tutaj właśnie czyszczenie maski, pod spód sobie nakładam, znaczy pod spód sobie podkładam yy, mokrą ściereczkę, mokrą chusteczkę, no i z góry też mokrą chusteczką Mm, to czyszczę tak na szybko. A jeszcze <clears throat> trochę drapania i trochę drapania właśnie w tych, tych miejscach, w których będę przyklejać ścianki. To sobie uświadomiłam, że nie mogę wzoru tak do samego końca nałożyć, bo przecież tam się musi skleić jedna ścianka do drugiej, więc, więc znowu wykałaczka poszła w ruch. Bardzo wdzięczne narzędzie, muszę przyznać. No i last but not least jedziemy z maską z lewej strony. Tutaj sobie zaklejam już, żeby właśnie um, no nie ubrudzić tego kawałka, który będzie mi służył do sklejania jednej ścianki do drugiej. Wydrapany fragment. <laughs> Wydrapane fragmenty, no ale tak, tak się prezentuje właśnie. Jedna, druga. Bardzo fajnie w sumie wyszło. Jest tak, wiecie, więcej złota i mniej czerni. A teraz będzie więcej czerni i mniej złota. Znowu złota farbka w ruch. No i tym razem już takie wachlarzyki nakładamy. Znowuż przejeżdżam kartą, żeby właśnie zebrać nadmiar tej farby. Tam na spód już, to co widzicie jakby pod, pod spodem, już tam nie muszę nakładać maski, bo to jest po prostu szuflada, więc tam jej kłaść nie będę. Natomiast na samą górę tak. Tu widziałam, że mi się, o, coś mi się tam rozmazało, no to woda, chusteczka albo ręcznik zmazałam i po wysuszeniu nałożyłam to jeszcze raz. No i taka już się prezentuje końcówka. Um, a tutaj papier ścierny, wygładzenie brzegów, tak żeby się nie haczyło. Jakiś nadmiar gesa, gdzie mi się tam coś porozlewało, to sobie pościerałam na każdym brzegu, nie tylko szuflady, ale całego organizera.
I fajne narzędzie do czyszczenia, czyli szczotka do, <laughs> do ubrań. Świetnie się sprawdza na, na czyszczenie właśnie stołu z jakichś takich drobinek, typu na przykład opiłki z tego papieru ściernego, z resztki farby. Um, <clears throat> sklejanie organizera. Tutaj jeżeli mi coś w dziurkach zostało, to sobie albo to nożykiem um, poprzecinałam, albo potem będzie też widać, że szpikulec świetnie się do tego nadał, żeby te um, dziurki jednak uwolnić od nadmiarowego gessa, które się tam mogło dostać. No i zaczęłam od tylnej ścianki, potem półka, potem przednia um, przegródka, teraz boki. To jest właśnie to, że ja sobie, um, zanim zaczęłam to gessować, to ja sobie jakby opisałam te wszystkie ścianki, podpisałam sobie, w której kolejności powinnam to poskładać tak, żeby nie musieć, nie wiem, odrywać, rozrywać ścianek na przykład bocznych, bo zapomniałam wsadzić, no nie wiem, tej przegródki w, w kwadraty. Tylko właśnie wszystko miałam już przygotowane i opisane. No i teraz już składałam właśnie w takiej kolejności, w której powinnam. Co prawda miałam trochę wątpliwość, czy jednak ten dół nie powinien być wcześniej niż tylna ścianka, ale okazało się, że jednak, że jednak nie, że jednak wszystko sobie <laughs> dobrze wymyśliłam tym razem. Także fajnie. No i tutaj właśnie leci ten... A nie, widzicie, kurczę, najpierw dół poleciał, potem tylna ścianka. Ach. <laughs> Się zamotałam. Czyli mamy większa przegródka, potem mniejsza przegródka, a potem dopiero na sam koniec poleciał tył. Jeszcze ostatnie dociski. Zaraz wkładam szufladę. No i jeszcze wykończenia, czyli jak już mam sklejone, um, sklejony ten organizer, no to przejeżdżam czarnym gessem te miejsca takie klejenia i też brzegi, te, takie kanty. O, właśnie takie. No i co? Wydawać by się mogło, że Organizer gotowy. Pomalowałam wszystkie brzegi na czarno. Całkiem fajnie się prezentuje. Ale jak mawia pewien youtuber, nic bardziej mylnego, proszę Państwa. Ponieważ w międzyczasie zdążyły mi przyjść tekturki. Tekturki marokańskie, marokański wzór, czy jak go tam zwało. I będziemy to złocić i będziemy to przyklejać na każdej ścianie z zewnątrz. Także zaczynamy zabawę z zewnątrz. Najpierw pokryłam wszystko gessem transparentnym, tym razem już nie tym białym. Chciałam mieć um, kolor złota jak najbardziej taki realny i pobawiałam się, że jak nałożę na to białe gesso, no to coś tam może, chociaż w sumie <clears throat> nie wiem czemu, bo um, na tych ściankach wyszło całkiem spoko. No i teraz jak już miałam e, zagessowane wszystkie tekturki tym gessem transparentnym, ono oczywiście wyschło, no to nakładam złotą farbkę. Hmm, przyznam się, że kombinowałam, jak to najszybciej pomalować. Um, Już nie chciałam wylewać jej na, na folię i, tą, i tej folii malować, ale wydaje mi się, że takie, takie po skosie moje malowanie, które sobie wymyśliłam, było całkiem um, efektowne, efektywne. <laughs> Efektowne to, to jak już pomalowałam. <laughs> Wszystkie tekturki już pomalowane. Pomalowałam ich pięć. Kupiłam chyba osiem na wszelki wypadek. No i tutaj już stwierdziłam, że nie zdzierżę <laughs> malowania klejem każdej tej, z tego paseczka osobno, więc po prostu rozprowadziłam sobie klej na folii i maczałam w nim tekturki. No i to był całkiem dobry pomysł. Tu sobie przycinam kawałeczki, tak żeby się jakby najmniej jakoś tak onacinać i żeby mi się tutaj ten, te wzory tak um, łączyły ze sobą i, i fajnie wyglądały. No i pierwsza ścianka gotowa. Jak mi gdzieś tam klej powyciekał, no to wzięłam go pędzelkiem, wyczyściłam. A tutaj przejeżdżam z tą złotą farbką w miejscach, gdzie cięłam, żeby nie wystawała taka jasna tekturka, tylko żeby po prostu był złoty kolor. No i druga ścianka już obklejona, czas na przód. Na przodzie właśnie też zaznaczam sobie, gdzie mamy cięcie pomiędzy jakby tą ścianką stałą a szufladą. Przycinam sobie tą tekturkę, potem przyklejam dół, no i z prawej strony doklejam tekturkę. No i co? Chciałam obkleić tył, ale okazało się, że został mi tylko fragment jednej złotej, ozłoconej tekturki, więc musiałam dwie kolejne zagesować, pomalować złotem. No ale tutaj już jakby nie było problemu. No i w zasadzie organizer gotowy. Tutaj właśnie poprzycinałam jeszcze te końcówki, jak gdzieś tam te tekturki jeszcze wystawały. Tu przejechałam sobie złotą farbką, czyli tam, gdzie wcześniej mm, wykałaczką jeździłam, tak teraz właśnie jeszcze przemalowałam złotem. No i ostatni taki akcent, czyli przyklejenie takich szklanych perełek e, jako trzymadło i do szuflady, ale też wyżej, nieużytkowe w zasadzie, e, ale żeby jakby, wiecie, wyglądało spójnie, mm, więc druga gałeczka poleciała na górę. No i tyle, i, i koniec. Ciekawa jestem, jak Wam się taki organizer podoba w takim stylu w ogóle, coś innego, prawda? <laughs> Trzymajcie się. Pa, pa!